Cześć, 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 ja jestem AgroeN, witam was serdecznie w odcinku z Wiedźmina. No i dobra, w ostatnim odcinku dowiedzieliśmy się o tym, że y, wszyscy nasi podejrzani tak naprawdę są jednak niewinni, a za y, naszym detektywem Raymondem skrywał się ten Azar, cały Javed, no nie? Więc teraz tak, pójdziemy do kupca, nawet możemy tam iść w pierwszej kolejności, potem jeszcze poszlibyśmy do Kalksteina i do Vivaldiego. Nie mam tu ich pokazanych, ale tam z chęcią do nich bym poszedł. A na samym końcu pójdziemy jeszcze do Baraniny. Dlaczego do Baraniny, a nie do Mace'a? Dlatego po prostu Baranina też ma jakieś, yy, wiecie, zatargi na pewno z Azarem, bo ten chciał go zabić i jeśli Geralt mu o tym powie, to będzie chciał raczej zemsty, no nie? Wiecie, oko za oko, coś takiego, nie? On chciał zabić mnie, to ja będę chciał zabić jego, wiecie, o co chodzi, nie? Yy, dlatego to wydaje mi się lepszym rozwiązaniem niż, niż iść z tym do Zygfryda, czy też do Mace'a, bo Mace, Mace to jest pizdeczka, tak?
Chcesz pociupcia?
On raczej z tym nic nie zrobi. Dobra, na razie mamy kupca.
Tak?
Rozgryzłem Javeda. Podszywa się pod Raymonda za pomocą iluzji. Prawdziwy detektyw nie żyje.
Jestem pod wrażeniem. Rozumiem, że masz na to dowody.
Oczywiście, że mam.
Niezbite. Problem w tym, że w dalszym ciągu jest potężnym magiem.
W tej kwestii nie jestem w stanie ci pomóc.
Właśnie.
Gdybyś poczekał, niedługo do miasta przybędzie wysłanniczka Loży Czarodziejek.
Nie mogę czekać.
Okej.
W takim razie porozmawiaj z Kalksteinem. Nie jest magiem, ale ma dużą wiedzę teoretyczną.
I właśnie dlatego też chcę... Właśnie, właśnie dlatego też chcę iść do Kalksteina, bo on ma alche-, jest alchemikiem, więc być może da mi jakieś fajne eliksirki, no nie?
Jak mawiają, lepszy rydz niż nic.
Nie wiesz może, kto wystawił list gończy za magistrem?
Tak się składa, że wiem. Mój sekretarz.
Okej.
Dlaczego to zrobił?
Bo mu kazałem, Wiedźminie.
Świetnie. Chciałbym również wiedzieć, dlaczego płacisz łowcom nagród za walkę z bandytami.
Powiedzmy, że salamandra szkodzi interesom.
Twoim interesom?
Wszystkim.
Między innymi moim. Posłuchaj mnie, Wiedźminie. Są na tym świecie siły przerastające twoje wyobrażenie.
Wszystkich, wszystkim interesom szkodzi salamandra, to na pewno.
Bardzo wpływowe siły. Lepiej dla ciebie żyć w błogiej nieświadomości i dalej sądzić, że świat jest taki, na jaki wygląda.
Leuvaarden, słyszałem ostatnio tyle górnolotnych monologów, że twój nie robi na mnie żadnego wrażenia. Mam w życiu twoje siły.
Chciałbym jedynie wiedzieć, jak dotrzeć do przywódców Salamandry i jak dorwać niejakiego Azara Javeda.
Sam chciałbym dostać tego Javeda.
O, widzicie, on też.
Jeśli go wykończysz, przyjdź do mnie, a zapewniam cię, że dostaniesz więcej niż dwadzieścia orenów.
O matko.
A jeśli uda ci się rozpracować salamandrę, jeśli rzeczywiście uda ci się rozpracować salamandrę, postaram się w pełni zrekompensować twe wysiłki.
dwadzieścia orenów.
To nie będzie łatwe. Odwiedzę cię jeszcze, licząc na pomoc.
W miarę możliwości pomogę.
Do zobaczenia.
Tak?
Dobra, tyle chciałem.
Bywaj.
Tyle chciałem. E, teraz tak, pokaż. Teraz tak, pokaż mi na mapie. Tylko właśnie, co będzie, jeśli on się o tym dowie, w sensie, Kal-, znaczy inaczej, co będzie, jeśli Kalkstein współpracuje właśnie z Salamandrą? A on przecież zrobił im truciznę. Hmm. Kurczę. No właśnie, to jest ten problem też. Kurczę, o to nie pomyślałem.
Pracowity dzień.
Chyba że go zmusili do tego, żeby im dał ten, y, tą truciznę, no nie? Kurczę. Dobra, na początku odwiedźmy jeszcze Vivaldiego, potem Kalksteina. I na końcu pójdziemy do Baraniny. Właśnie mówię, że Mejsa oleje. Chociaż w sumie może... Hmm. Im więcej, tym lepiej. Może też do Mejsa pójdziemy w takim bądź razie.
Babuleńko.
Ale w każdym bądź razie najpierw musiałbym iść do Baraniny, potem do Mejsa. Albo nie, najpierw do Mejsa, potem do Baraniny. Bo tak samo wcześniej było z elfami, że przerwało mi tamtą misję, bo poszedłem do Zygfryda. Ta. No, właśnie. To jest lepszy pomysł, tak. Pójdziemy sobie najpierw y, do tego, do Mejsa, a potem do Baraniny. Tak zrobimy, no. Okej, u Talara też już mam wszystko wyjaśnione, bo mu powiedziałem co, co i jak. O, w ogóle teraz Talar sobie gdzieś wyszedł na, na ten, na przechadzkę, spoko, spoko.
Bogowie, dodajcie
Ra- raczej z Talarem, no dobra, zagadajmy tego Talara, ale raczej nic. Nie będę tutaj mógł
Rozgryzłem Javeda.
Mów.
Podszywa się pod Raymonda, korzystając z iluzji. Prawdziwy detektyw nie żyje. Mam na to niezbite dowody. Javed swobodnie porusza się po mieście i realizuje swoje plany. Chciał mnie poszczuć na Vincenta, Baraninę i Kalksteina.
Nie wiem, co powiedzieć. Kurwa, mało brakowało, a wykołowałby nas wszystkich. Jak chcesz wykończyć skurwysyna?
zabić.
Muszę go osłabić. Niestety nie wiem jak.
Ale Kalkstein będzie wiedział.
Pogadaj z resztą podejrzanych, może ktoś będzie znał sposób.
Bywaj.
Może właśnie też będzie coś to z-, właśnie związanego też z, z tą, z wieżą maga, no nie?
Pogłupieli.
Może tam znajdę jakiś sposób na to, żeby swobodniej poradzić sobie z tym, z Azarem, no nie?
Co za dzień.
Dobra, najpierw Vivaldi. I ją też powiemy o moim dochodzeniu.
Wiem, że to Raymond.
Detektyw Raymond? Hmm, zaiste, Wiedźminie. Możesz mieć rację, ale to by znaczyło, że...
Prawdziwy detektyw nie żyje. Azar Javed, ukryty pod iluzją, korzysta z dobrego imienia Raymonda.
Niebywałe. Przyznaję, Geralt, jestem pod wrażeniem. Co zamierzasz?
No dorwać tego skurczysyna.
Rozumiem. Możesz przestać się uśmiechać i tak mam niespokojne sny. Ale to nierozsądne. Na twoim miejscu porozumiałbym się z Kalksteinem. Na każdy czar istnieje przeciwczar, a na ka...
Zaraz do niego pójdę. No, to już chyba mówiłeś mi w ogóle.
Rozpracowałem sprawę kontaktów Azara Javeda.
Ciekawe.
Ta?
Jeszcze tu wrócę.
Dobra. Mam dziwne wrażenie, że już kiedyś rozmawiałem o tym z Vivaldim, dlatego skipnąłem ostatnią końcówkę jego wypowiedzi. Eee, Kalkstein powinien być na dole o tej porze. Jest na dole.
Zejdź mi z oczu i nie wracaj tutaj.
Wiem, że Raymond to szef Salamandry.
Jesteś pewien?
Tak, mam na to niezbite dowody.
Tak, jestem pewien.
Azar zabił Raymonda i zaczął się pod niego podszywać za pomocą iluzji.
To szubrawiec. Co zamierzasz z tym zrobić?
No, mam nadzieję, że mi pomożesz.
Lepiej, żebyś nie wiedział.
Uważaj. Na pewno jest potężny. Trzeba go odciąć od źródła mocy, czyli od ognia. Trzeba go ściągnąć w miejsce z zachwianą aurą magiczną, najlepiej otoczone żywiołem przeciwstawnym, czyli wodą.
A nie mówiłem o tym już kiedyś? Też mam wrażenie, że kiedyś o tym już z nim mówiłem.
Wieża na bagnach.
Idealne miejsce.
A, właśnie.
Tam będziesz miał szansę.
Tak. Okej.
Bywaj.
Czyli i tak, i tak będę musiał zwabić go na tą wieżę na bagnach. Dobra. Teraz w kolejności mamy Vincenta Meisa. Teraz jeszcze idziemy do Meisa. O, Talarek. Co? Gdzie ty tutaj idziesz? Na kurwy idziesz, Talar? No, zaraz, zobaczę, gdzie on pójdzie, ale nie, idzie dalej. Dobra, myślałem, że do dziwki pójdzie, ale nie.
Jestem taka rozpalona.
No naprawdę, no jak chcesz, to powiedz jedno słowo i dam ci tą gaśnicę, babo. Hehehe, to się kurwa szczerzysz.
Wiesz, że podobno w dzielnicy ludzi
Dobra, pokażcie mi, gdzie jest posterunek Vincenta Meisa. Yy, czy ja spotkam Meisa? Jest tutaj Vincent Meis. Bardzo do-, dobrze, bardzo z tego powodu się cieszę.
O co chodzi, Wiedźminie?
Wiem, że to Raymond.
Co, Raymond?
To on jest szefem Salamandry.
Wierz mi, Wiedźminie, że kto jak kto, ale Raymond ma wystarczająco dużo powodów, by nienawidzić salamandry. Poza tym ich dowódcą jest Javed.
Otóż to. Javed i Raymond to ta sama osoba. Jakiś czas temu Salamandra zamordowała prawdziwego detektywa. Od tamtej pory Javed, ukryty pod magiczną iluzją, swobodnie realizuje swoje cele, korzystając z dobrego imienia Raymonda.
Jak do tego doszedłeś?
Drogą dedukcji, drogi kapitanie. To najlepszy i niepodważalny instrument śledczego.
No, wbi-, wbita szpileczka Vincenta.
Zatem Raymond... O, już niedługo pełnia. Będę go miał na oku. Załatwię robotę papierkową, pozwolenie na akcję i tym podobne. Trochę to potrwa.
Co pełnia ma z tym wspólnego?
Zupełnie nic. Zapomnij o tym. Cierpliwości, Wiedźminie, zamkniemy drania, ale wszystko w swoim czasie.
Jakie zamkniemy, on musi zginąć.
Znasz powiedzenie, chcesz, żeby coś było zrobione dobrze, zrób to sam?
On jest magiem do kurwy nędzy.
Co masz na myśli?
Zupełnie nic. Zapomnij o tym.
<laughs>
A, byłbym zapomniał. Jeśli to prawda, a coś mi mówi, że tak, to muszę przyznać, że odwaliłeś kawał dobrej roboty. Dzięki, Geralt.
Spoko, mam nadzieję, że jakoś się, yy, kurde, odwdzięczysz, no nie?
Bywaj.
Po prostu Vincent kazał się, tak jak myślałem, być pipką. Yy, szczerze mówiąc, spodziewałem się tego. A dlaczego? A dlatego, bo pamiętacie może te, wtedy jak poszli, poszliśmy do magazynu, gdy Vincent to jakby, wiecie, powiedział, że no, tam będzie spotkanie, tam ten, tam musisz przyjść i w ogóle, no nie? Co się potem stało, to już dobrze pamiętamy. Vincent po prostu się stanął za drzwiami, a ja zająłem się oprychami, bo po prostu on stwierdził sobie, że nie, on nie będzie maczał sobie rąk we krwi.
No dobra, właź.
Mam nadzieję, że tutaj znajdę te, w ogóle tego baranina. Jest. Jest baranina. A ja oczywiście potem wszystkich zaszlachtowałem.
Czego chcesz, biały wilku?
Rozpracowałem Javeda.
Świetnie. Zaraz skrzyknę ekipę. Moi chłopcy aż się palą, żeby komuś dopierdolić.
<laughs>
Zaczekaj. Wolałbym, żebyś zginął.
Geralt, czy od tych rewelacji nie pomieszało ci się w głowie?
Nie, on chciał właśnie.
Wysłuchaj mnie. Javed zamordował Raymonda. Podszywa się teraz pod niego za pomocą zaklęcia iluzji. Próbował mną manipulować, żebym cię zabił. Byłoby mu to bardzo na rękę.
Powiem mu, że cię sprzątnąłem. Musisz jednak pozostać w ukryciu, nie wychylać się przez jakiś czas. Jeśli twoi chłopcy spróbują go zaatakować, po prostu zwieje.
Dobrze. Niech tak będzie. Zyskasz element zaskoczenia, ale w dalszym ciągu będziesz musiał sam zmierzyć się z potężnym magiem.
Pogadam z Kalksteinem, może wymyśli coś pożytecznego.
Aha, dobra robota, wilku.
Bywaj.
Kurczę. Zawiodłem się w tym momencie. Myślałem, że ta rozmowa właśnie z Baraniną pójdzie troszeczkę w innym, jakby to powiedzieć, mm, innym, innym tropem troszkę, no nie? Wiecie, myślałem coś takiego, że właśnie będzie ten element zaskoczenia, że powiem mu, że on nie żyje, ale miałem nadzieję na jakąś właśnie pułapkę w okolicach wieży maga na bagnach. Troszkę się przeliczyłem. Dobra, zanim wejdziemy do detektywa, zrobię sobie zapis, bo nie wiem, czego się mogę spodziewać u Raymonda. Sorry, wróć, u Javeda. Bo teraz tak, no nie, raczej mu nie powiem, że rozpracowałem jego, kurde, ten, jego zagranie. Więc no po prostu będę dalej... W sumie ja bym tak zrobił, no nie? Że nie powiedziałbym mu o tym, że znam jego tożsamość.
Mam dobrą wiadomość, ucieszysz się, Raymondzie.
Zabiłeś baraninę, tak?
Nie będzie więcej przeszkadzał, ale dobra wiadomość jest inna. Niebawem dopadniemy Javeda. Wreszcie twoja rodzina zostanie pomszczona.
Otóż to.
Mam plan.
Mogę go poznać?
Chciałem to załatwić sam, ale jeśli chcesz mi pomóc.
Jaki plan? Kurwa, sprytny.
Oczywiście, że chcę. Przecież za to mi płacisz. Poza tym jesteśmy przyjaciółmi.
Tak, jesteśmy przyjaciółmi.
Tak, przyjaciółmi. Dobrze, zróbmy tak. Skoro wybiliśmy już Javedowi kły, pozbywając się baraniny, teraz zagrajmy na tym, czego pragnie on sam i jego totum facki. Kalkstein.
To znaczy?
Wykorzystamy starożytne sekrety ukryte w wieży na bagnach. Wiem, jak ją otworzyć. Kalkstein chce posiąść tajemnicę potężnej magii ukryte w wieży. Chciałbym, żebyś coś zrobił.
Oczywiście.
Dobre.
Jak mogę ci pomóc?
Pójdź ze mną na bagna. Kiedy otworzę wieżę, przechowasz dla mnie tajemne księgi. Nie możemy dopuścić, żeby wpadły w ręce Javeda.
Możesz na mnie liczyć. Kiedy ruszamy?
Teraz.
Musimy zdobyć to, co jest ukryte w wieży. Wszystkie notatki i księgi. Użyjemy ich jako przynęty na naszego pana X.
Jak konkretnie chcesz ją otworzyć?
Mam tu kamień, który jest kluczem do wieży, albo częścią klucza.
Okej. Okej. Czyli jeden jeden kamień już mamy.
Tylko zadbaj o to, żeby Kalkstein zainteresował się tą sprawą, tak jak się umawialiśmy.
Czyli co? Będę musiał pewnie porozmawiać znowu z Kalksteinem, tak?
Chociaż w sumie chyba nie mam takiej, takiego zadania do wykonania. Zaraz zobaczymy, czy ja mam teraz pokazane coś, że miał porozmawiać znowu z Kalksteinem. Dobra, sprawdźmy jeszcze tego Kalksteina jeszcze raz. Jak nic mi nie powie, to po prostu zobaczymy się, yy, no pewnie przy przewoźniku, no nie?
Świetny plan.
No i dobra, jesteśmy na bagnach. Yy, I teraz tak, co ja mam pokazane na mapie? Aha, dobrze, czy ja mam pokazane teraz jakąś jaskinię? Dobrze, bardzo dobrze, bo już się wiecie, już się bałem, że będę pokazał po prostu wieżę maga, yy, i nie będę miał jak potem do niej wejść bez tych sefirów, ale okej. Jest dobrze, jest bardzo dobrze, nawet bym powiedział. Więc spoko. Po prostu teraz idziemy do tej jaskini i tam powinniśmy znaleźć kolejny sefir. I to w sumie bardzo mnie cieszy w takim bądź razie. Kurczę, tych utopców tu nawaliło. A, nie chcę mi się nawet z wami walczyć. Lecę po prostu przed siebie i tyle. To oczywiście mnie zaraz uderzy, oczywiście, że tak. Nawet dwa razy mnie uderzyło, fajnie, fajnie, super. Tych chwastów to najba-, najbardziej, kurde, nie lubię. Jeszcze te yy, echinopsy są jeszcze spoko, bo są do dość mięciutkie, no nie? Ale kurde wam powiem, że no... W tym obelisku też byłem, no nie? Chyba tak. Yy, najgorsze to są właśnie, kurde, te yy, kokacydium, no nie? Czy jakoś tak. A to jeszcze dalej to jaskinia była. Aj. Tak, bo naokoło ogniska była. Dobra, teraz już pamiętam, no. Ona była koło ogniska. Skąd tu jest tyle potworów nagle? Przecież tu ich nigdy tyle nie było. Naprawdę, no masakra jest. Tym bardziej przecież już co po niektórych to przecież wybijałem. Dobra, gdzie było to ognisko? Tutaj, nie? Dobra, mamy to. Uff, całe szczęście, udało się znaleźć ognisko. Dobra. To teraz wchodzimy już do jaskini sobie. Czekaj, co w tej jaskini będę mógł tam w ogóle znaleźć. Mam nadzieję, że nic złego. Po prostu szybko może jakoś spróbuję uciec, zmienić sobie na, na miecz po prostu, no nie? Składnik alchemiczny. No dobra. Czemu ty, chłopie, chowasz mi tą pochodnię? O kurwa.
Dobra, spoko. Czyż tak było znacznie prościej w sumie. Czy ja to teraz chcę poczekać, zregenerować tego Arda? On w sumie szybko leci. Poczekam chwilę, zregenerujemy sobie Ardzika. Oho. Kolejny wilk. No dobra, teraz tak szybko to już nie pójdzie. Mam jeszcze jednego, dobra. Mam na jeszcze jednego Arda. W sumie tej jaskini nie jest jakoś bardzo ciemno, ale zaświecę pochodnie, bo chcę, żebyście też wy lepiej widzieli na odcinku, co tutaj się dzieje, no nie? Okej, tu mamy Gunwo. Za przeproszeniem. O, a co mamy tutaj? Jakiś korytarz, tak? Korytarz, który jest zawalony głazami. Tam też nie mam jak przejść. Lipton, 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 Lipton. E, tu zabiliśmy wilki. O kurde. Ty, gdzie ja tu mam w ogóle teraz w tym momencie się udać? A, tu. Tu nie byłem jeszcze. Dobra. Tutaj nas jeszcze nie było. O, jest jakiś pan upiorek. Dobra, na pana upiorka robimy to tak. Dobry ten kurwa upiór jest. Dobra, jednego mamy z głowy. No patrzcie tego upiora, no. O kurwa, zatrzymał mnie w miejscu. Dobra, jakoś tak bardzo to mi ten upiór nie bije, ale jest... Po prostu jest wkurwiający ten upiór, no nie? No patrzcie tego upiora, no. Nie mogę go w ogóle trafić. No hit. Hit, totalny hit.
Ty, a może zmienimy sobie na jakiś inny? O właśnie, patrzcie, teraz trafiam. Bardzo mało bije, ale też trafiam. Kurczę. Nie wiem, kiedy ja mogę, wiecie, uciekać od niego, kiedy, a kiedy on mnie atakuje. Kurwa, no mnie to zaraz zabije przecież ten upiór. Mam pomysł, nie? Tylko że pewnie teraz będzie mnie gonił cały czas. Gonisz mnie, czy mnie nie gonisz? Nie gonisz mnie. To ja tutaj w tym miejscu robię sobie save'a. No i dobra. Upiór zginął. W tym momencie pan upiór sobie zginął. Yy, więc przydają mi się jeszcze teraz szczątki twoje, bo chyba ty ukrywasz ten kamień, tak? O, dopiero chyba nie mogę żadnych szczątków sobie wziąć. Yy, dobra, daj mi pochodnie w takim bądź razie. I zobaczmy, co tutaj krywasz. Właśnie, sarkofag Warana. O kurde, temerski miecz żelazny. Yy, wrażenia, a to jest chyba to samo. Hmm. Temerski to jest to samo, dobra. Orenów sporo jest. No i mamy to. osiem. Potrzebuję jeszcze dwóch, ale wiem, że jeden jest. Więc tak naprawdę potrzebuję jeszcze tylko jednego, bo jeden ma Azar. Dobra. Teraz tylko trzeba z tej jaskini jeszcze jakoś się wydostać, regnąć sobie hapsy i poszukać jeszcze jednego Sefira. Mam nadzieję, że on też będzie na bagnach, bo nie chce mi się znowu wracać i wiecie, o co chodzi, nie? Że cały czas wędrować od miejsca do miejsca, z bagna do wyzimy i tak dalej, nie? Więc fajnie było, jakby ten Sefir też znajdował się właśnie na, na bagnach. Czy ja w ogóle nacisnąłem na południe, czy tak sobie tylko nacisnąłem, żeby medytować? Nieważne. Życie mam zregenerowane, to jest najważniejsze. Eee, dobra. I teraz tak. A, mam pokazany kamienny golem. Okej. Golem będzie jakiś miał jeszcze Sefir. Dobra, w takim razie jeszcze udamy się tego golema.
Zobaczymy, co tam będzie do zrobienia w takim razie. Omińmy te echinopsy, czy tam kokacydium. W każdym bądź razie te przerośnięte rośliny. E, jak daleko mam do obeliska, znaczy tego, do obeliska mówię, ja pierdolę. Oczywiście chodziło mi o cmentarzysko golemów. A to są wolne bardzo stworki, więc zanim do mnie dojdą, to już, już to mnie tutaj już dawno nie będzie. No właśnie. Już mnie zgubiły. Co mi się bardzo podoba, jest mi to na rękę, nie będę ukrywał, że nie.
A cóż to?
Okej, mamy tu zwiadowców, płonącej, czy tam yy, płonąca róża to jest chyba, tak? Nie, jak oni się nazywali? Chuj wie w sumie. Kurde. Aha, to jest gdzieś tu. Nie czasami, czy to nie będzie tutaj na tej wysepce w takim razie. O, w ogóle jakieś ciało tu mam jeszcze? Nieznalezione wcześniej przeze mnie? No, alkohole to mi niepotrzebne akurat. No i dobra, mamy tutaj golemy, ale ja szukam jakiegoś konkretnego golema. Pylon. Nie! Pylon to mnie kurwa teleportuje gdzieś. Chyba. Golem. Yy, I co ja temu golemowi mógłbym tutaj dać niby? Hmm. Nie wiem za bardzo co mam z tym golemem tutaj zrobić, wiecie? Bo co, tutaj z tymi innymi golemami nie mam w sumie co, co zrobić, no nie? Nie, z nimi nie mam w sumie co bardzo, za bardzo tutaj co, co zrobić. A jak palę ten drugi pylon, co się tutaj stanie? A tu jeszcze mamy jeden, dobra, odpalmy też i ten. Aha, mamy jakieś trzy pylony. Co ty gadasz, że mnie kurwa <laughs> zabiło coś? Co jest grane, tej? Co jest grane? O nie. Co to było? Ja muszę może jakąś kombinację specjalną tam znaleźć do tego, co? Chyba na to by wyglądało, że ja muszę zna- znać albo zna- znać albo wynaleźć odpowiednią kombinację, tak? O to chodzi tutaj? Hmm, w sumie nie jestem pewny, czy dokładnie właśnie o to chodziło, czy nie.
W każdym bądź razie zaraz zobaczymy. Pójdziemy tam jeszcze raz. Zrobię tam sobie zapis i popatrzymy. A jeśli nie, no to będę musiał jakoś inaczej kombinować. A może tam jest jakaś wskazówka w ogóle do tych pylonów? Jak myślicie? Może tam jakaś wskazówka właśnie była, a ja po prostu sobie ją tak o tak ominąłem, no nie? Hmm.
A cóż to?
A jajco! Bajo jajo! Jak nie wiesz co. A tam tylko krzesiwo było, to krzesiwo mi nie jest jakoś bardzo potrzebne. Czekajcie chwilę, bo tutaj coś widziałem. Hmm, albo i nie widziałem. No dobra. Zróbmy tak, zróbmy zapisywanie gierki. I zobaczymy, co teraz z tego tutaj uda się nam zrobić. Wcześniej, jak ja to wcześniej odpaliłem, że to mnie zabiło? Odpaliłem chyba tak, tak. A zróbmy teraz tak, odpalmy to. Odpalmy to i odpalmy to. Ała! I mnie kurde zajęło, tak? Dobrze zapisałem sobie gierkę. Dobrze zapisałem sobie gierkę. Dobra, a zróbmy może inaczej. Tak. Tak. Nie jebnij mnie. I to też mnie zabija. Powiem wam, że nie wiem, czy to jest jakaś w ogóle kombinacja na to. Chyba nie o to chodzi. Powiem wam, nie mam pojęcia, co mam z tym zrobić, także rozwiązania poszukamy już jutro. Także naura!